Jak areszt śledczy w Dzierżoniowie włączył się w miting militarny w Ludwikowicach Kłodzkich?
Właściciele tutaj kompleksu Riese zwrócili się do nas z prośbą o pomoc, żebyśmy mogli dać 60-80 skazanych, którzy mogliby brać udział w tym przedstawieniu jako statyści, jako aktorzy. No z uwagi na to, że no, jest to duże przedsięwzięcie, potrzeba dużo ludzi, nie zawsze można ich znaleźć, a skazani są pod ręką, jest ich dużo, więc generalnie dyrektor się zgodził. Zresztą to nie jest pierwszy raz, bo w zeszłym roku również nasi skazani brali udział w tym przedstawieniu, które było nagrywane przez telewizję Wrocław i bardzo ładnie to wypadło, z dużym zaangażowaniem odgrywali swoje role. Powiem szczerze, byliśmy nawet dumni z ich postawy, że poważnie podeszli do sprawy tak aktorsko i bardzo ładnie to wyszło.
Skazani jak byli rekrutowani?
To są oczywiście skazani z podgrupą półotwartą, czyli skazani, którzy mogą wychodzić na zewnątrz. Większość z nich pracuje na zewnątrz, także ludzie sprawdzeni pod kątem bezpieczeństwa. Nie ma tutaj większego ryzyka z ich strony, że to będą jacyś ludzie, którzy mogą tutaj, nie wiem, narozrabiać. Raczej ludzie spokojni, już w końcówkach swoich kar, wyselekcjonowani, także nie ma żadnych obaw co do ich postawy.
Dla skazanych taki występ to duża przygoda.
Oczywiście, oczywiście. Potem wiem, że w zeszłorocznych filmie chcieli bardzo mieć ten film, pokazać rodzinom, byli dumni z tego, co zrobili. Naprawdę jest to w ogóle generalnie tej ich tutaj bytność na tym przedstawieniu jest efektem też realizacji naszego programu takiego historycznego, który prowadzimy w oddziale zewnętrznym w Piławie i na terenie aresztu. I w ramach właśnie tego programu historycznego nasi skazani biorą udział w tych rekonstrukcjach historycznych, uczą się historii, biorą w nich żywo udział i naprawdę przynosi to fajne efekty.
Wielka jest wielkość Pana i święcie święta, a przed nami droga nieznana, kręta.
Przed chwilą odbyło się widowisko udane. Bardzo się bałem, dlatego że tak jak powiedziałem, nie mieliśmy pomocy finansowej z zewnątrz w tym roku, a więc to wszystko się odbyło właściwie dzięki przyjaciołom, dzięki zaangażowaniu się samych rekonstruktorów, którzy od lat współpracowali. No. Moim zdaniem, może mi nie wypada, ale moim zdaniem wyszło dobrze. Tragedia ludzi, niezależnie jakiej narodowości, tragedia ludzi pokazana przez pryzmat wojny. Pokazujemy historię konkretnie tego miejsca od roku 30 do 47. W 47 roku ostatni Niemcy opuszczali tę ziemię. Była to dla nich tragedia, oni tu mieszkali kilkaset lat. My nie możemy o tym zapominać. Tak jak dla nas było tragedią Wygonienie, cała moja rodzina ze wschodu, na wschodzie mieszkała, wygonienie stamtąd tutaj, tak samo dla nich tragedią olbrzymią było wygonienie ich stąd. I chcieliśmy to pokazać, wydaje mi się, że udało nam się to pokazać, ten obraz, gdzie ci ludzie początkowo też w uzasadnionym gniewie do siebie, bo poginęli ich rodziny, ich mężowie, ojcowie, a więc pierwszy ten kontakt był taki, jaki był, tam były jakieś opluwania, coś, za chwilę jednak człowieczeństwo wzięło górę i przywitali się, pomagali sobie i tak dalej. Zresztą tak to wyglądało po wojnie. Zostało bardzo wielu autochtonów, którzy mieszkali z nami i mieszkają do dzisiejszego dnia.
Ile ludzi było zaangażowanych w to przedstawienie?
Około 250 osób w samo przedstawienie.
Też była pomoc aresztu śledczego.
Była bardzo wydajna pomoc. Właściwie bez aresztu śledczego nie byłoby tego. Dostaliśmy 70 osadzonych dzisiaj. Brzmi to może dla kogoś, kto nie miał okazji pracować, współpracować z nimi, to brzmi to tak troszeczkę sensacyjnie. Nie było, ilość osób mnie pytało, czy się nie boję, jak oni się zachowują. Zachowują się naprawdę bardzo poprawnie, wczuwają się. Zresztą tak jak było widać, ja mówię, no mnie może do końca nawet nie wypada się chwalić, ale ich mogę. Naprawdę świetnie grali, grają zarówno Niemców. Oni w tym przedstawieniu dzisiaj grali trzy role. To jest bardzo trudne, to zawodowi aktorzy mają problem w tym. Oni w pierwszym akcie są górnikami, później muszą w ciągu dosłownie 5 minut przebrać się za więźniów, schodzą jako więźniowie. Później część jest rozstrzelana, nawet już nie może grać dalej, ale część biegnie, przebiera się za ludność cywilną. Naprawdę wielki szacunek dla tych ludzi i podziękowania dla dyrekcji.
Święta święcie, a przed nami droga nieznana. Święcie!